Już teraz mogę mówić? Tak? Pani wychodzi?
Wychodzę.
Czy pani klapsa będzie dawać? Czy ja mam dać klapsa? Klaps. Dobrze. Dzień dobry. Tam mam słuchawki. Wszystko tam zostało. Proszę pani. Cześć. Ja nazywam się Mateusz i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam, jak to się stało, że bezprzewodowe słuchawki zmieniły moje życie na lepsze. Jak myślę sobie o dwudziestopierwszowiecznym człowieku, to myślę sobie, że zakup słuchawek bezprzewodowych nie jest czymś, co jest rewolucją, co jest w stanie zmienić czyjeś życie. Natomiast w moim przypadku dokładnie tak się stało. Jaki jest tego główny powód? Przede wszystkim nie jestem gadżeciarzem. Nie lubię gadżetów, nie lubię kupowania nowych sprzętów, nie lubię wymieniania sprzętów na nowe, chyba że chodzi o nową konsolę albo o nowego laptopa, bo to są takie rzeczy, które zawsze przydają się, jak są najświeższe i w najlepszej, i w najnowszej, w najbardziej aktualnej wersji. Natomiast jeśli chodzi o jakiekolwiek inne sprzęty, telefony, słuchawki, zegarki, wszystkie inne tego typu akcesoria, no nie, nie jestem gadżeciarzem, nie lubię kupować, nie lubię kombinować, także zakup słuchawek bezprzewodowych był dla mnie czymś, no prze, czymś, co przez długi czas wydawało mi się raczej zbędne. Natomiast w tym roku postanowiłem poprosić świętego Mikołaja o to, żeby zestaw bezprzewodowych słuchawek zostawił mi pod choinką i tak też się stało. Oznacza to, że od jakiegoś miesiąca, niecałego, mam okazję używać tego sprzętu, który na początku miałem na uszach, a teraz mam na szyi. I mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że był to bardzo, bardzo, bardzo dobry pomysł, żeby poprosić Mikołaja dokładnie o ten sprzęt, bo to, w jaki sposób wpłynął na mnie i na moje życie, tak naprawdę yy, przekroczyło moje najśmielsze oczekiwania. Ale dlaczego tak się stało? Żeby sobie odpowiedzieć na to pytanie, musicie się ze mną cofnąć wstecz bardzo, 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 bardzo. No może nie tak bardzo, troszkę wcześniej. Tak, mniej więcej do tego momentu i lądujemy na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, mniej więcej.
Wbrew wszelkim pozorom, audycja nie zawiera lokowania produktu. To, o czym będę opowiadał, nie jest reklamą sprzętu, który mam u siebie na szyi i o którym będę opowiadał, a raczej chodzi o to, w jaki sposób jego funkcjonalność wpłynęła na mnie i na moje życie. Okej, jesteśmy w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych, na początku lat dwutysięcznych. Na pewno jest po dziewięćdziesiątym siódmym roku, bo to był rok, w którym razem z całą rodziną przeprowadziliśmy się do nowego mieszkania i tak naprawdę stamtąd mam wspomnienia, które gdzieś tam kojarzą mi się właśnie z tym, o czym chciałbym dzisiaj poopowiadać. A z czym mi się dokładnie kojarzą? Kojarzą mi się z żółto-czarnym Walkmanem, który był moim wiernym towarzyszem w pewnym momencie. Bardzo, bardzo wiernym. Zaczęło się oczywiście od tego, że miałem kilka kaset, z których mogłem słuchać muzyki. Podpinałem słuchawki i słuchałem muzyki. To jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz, to co bardzo, bardzo mocno zapamiętałem, to wyciąganie od taty różnych płyt z muzyką, które oczywiście wrzucałem do odtwarzacza i zgrywałem na taśmę, tak żeby móc sobie słuchać ich w tym momencie, kiedy będę tylko miał na to ochotę. To był taki moment, gdzie już pojawiały się Discmany, natomiast ja Discmana nigdy nie miałem, miałem tylko Walkmana. I już tak naprawdę w tamtym momencie pamiętam siebie jako młodego chłopaka, który wszędzie gdzie się da zasuwa ze słuchawkami na uszach. Później przewijamy rolkę trochę do przodu, lądujemy myślę, że gdzieś około dwa tysiące trzeciego, czwartego roku. Do drzwi naszego mieszkania puka kurier. Otwieram mu drzwi, młody, tam powiedzmy trzynastoletni chłopak, a on trzyma w ręku przesyłkę, którą trzeba opłacić za pobranie. Pyta się mnie, czy ty na pewno możesz odebrać tą paczkę? Mówię mu, no raczej, to dla mnie, bo tak się składa, że zamówiłem sobie wtedy pierwszy odtwarzacz M P trzy. To był dla mnie kolejny jakby level słuchania muzyki. Właściwie w każdym miejscu, w którym, w którym tylko się da. I tak naprawdę już od wtedy zaczęło się w moim przypadku słuchanie muzyki właściwie non-stop. Słuchałem jej w domu, słuchałem jej wychodząc z domu, słuchałem jej w autobusie, słuchałem jej w tramwaju, słuchałem jej spacerując i do dzisiaj tak mi zostało. Jak tak sobie myślę, to ten odcinek powinienem nagrywać z tramwaju. Co zgrywałem na M P trzy? Jak tak sobie sięgam pamięcią, jak tak sobie sięgam pamięcią wstecz, to pamiętam dwa, powiedzmy, że utwory. Właściwie to dwa takie zestawy. Jedno to jest utwór yy, i jest to utwór, który możecie kojarzyć z reklamy Nutelli. Oczywiście zapomniałem sprawdzić sobie nazwę wykonawcy i tytuł utworu, których już po latach nie pamiętam, więc musiałem szybko zerknąć.
w internecie, jak to się nazywało. E, utworem z reklamy Nutelli był e, utwór Andreasa Johnsona, Glorious. I to było coś, co po prostu pamiętam, że katowałem w opór, zwłaszcza że kojarzył mi się z reklamą Nutelli. Wiadomo, jako dziecko, kto nie lubi Nutelli. E, natomiast e, po prostu jak okazało się, że mogę mieć ten utwór i go słuchać, to po prostu katowałem go w kółko na repeacie. E, drugą taką rzeczą, którą miałem na M P trzy i pamiętam, że po prostu leciała w kółko, był koncert Fatboy Slima, Live on Brighton Beach. Pamiętam, że też po prostu w kółko, w kółko leciało to na moich słuchawkach od początku do końca, od końca do początku. Zresztą ostatnio udało mi się to znaleźć gdzieś na YouTube i powiem szczerze, że to nadal jest, jest taka muzyka, która po prostu, która po prostu robi, robi ogromną robotę dla mnie. Co dalej? Kolejnym etapem dla mnie był telefon Sony Ericsson. Nie wiem, czy pamiętacie, był jeden z modeli tego telefonu. Miał takie rozsuwanie, w sensie on był taki wąski, można go było sobie rozsunąć, natomiast jedną z głównych jego opcji było to, że naprawdę miał naprawdę fajny odtwarzacz muzyczny i naprawdę fajnie się z niego słuchało muzyki. To był mój bardzo, bardzo, bardzo wierny przyjaciel gdzieś tam w czasach licealnych i w momencie, kiedy, kiedy pamiętam, że bardzo, bardzo mocno wsiąkałem w muzykę hip-hopową, bardzo, bardzo dużo słuchałem wtedy Eldo i tak naprawdę, tak jak myślę sobie, że z każdym z tych urządzeń mam jakieś wspomnienie związane z muzyką, tak z tym Sony Ericssonem myślę, że zdecydowanie Eldo, e, Nie pytaj o nią, to jest, to jest dokładnie ten klimat, który, e, który wtedy katowałem w kółko, a miałem kiedy katować, bo to był czas, kiedy jeździłem tramwajem bardzo dużo, też jeździłem na korepetycje z jednego końca Łodzi na drugi koniec Łodzi, dokładnie z południa na północ, e, sam tramwajem jeździłem na korepetycje do mojej cioci e, z języka polskiego i coś trzeba było robić przez tą godzinną podróż w jedną i w drugą stronę. Oczywiście, że zakładałem słuchawki, słuchałem muzyki. Jak myślę sobie o swojej relacji ze słuchawkami i z muzyką, to widzę introwertyka, który jest otoczony masą ludzi, zwłaszcza w tramwaju, ludzi, którzy gadają głupoty, którzy robią głupoty, których jest dużo, którzy y, robią różne dziwne rzeczy, a ja po prostu miałem ochotę wtedy zrobić tak, spojrzeć za okno i po prostu nie interesować się tym, co się dzieje tutaj, tylko skupić się na, na muzyce, którą, którą słyszę i na tym, co, co dzieje się w, w słuchawkach i muzyce i myśleć sobie, rozmyślać, rozkminiać i zastanawiać się. Okej, a co było dalej? Dalej już troszkę, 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 troszkę dalej. Lądujemy w momencie, kiedy pojawiają mi się dzieci. Jedno, później drugie. Co to wszystko ma do słuchania muzyki?
Ano to, że jak sobie wracam do tych wcześniejszych wspomnień, oprócz tego słuchania w tramwaju, w autobusie i wszędzie, to prawda jest taka, że w domu też katowałem muzykę na słuchawkach cały czas. Generalnie zawsze lubiłem, do tej pory lubię po prostu ten moment wyciszenia się, wyłączenia bodźców zewnętrznych i skupienia. Pomaga mi to skupić się na czytaniu, na pracy, pomaga mi się wyciszyć, uspokoić. Ja jestem w ogóle taką osobą, która ma problem z tym, żeby się wyciszyć tak bez takiego, tego typu bodźca. Eee, więc, więc muzyka zawsze sprawia, że gdzieś łatwiej mi po prostu taki e, swobodny rytm myśli złapać i, i one wtedy mniej przestają się gdzieś tam kłębić w głowie. No ale właśnie, pojawiają się dzieci, dzieci coś, <laughs> coś. Dzieci cały czas czegoś, e, czegoś ode mnie potrzebują. Dzieci to dzieci, dobrze po prostu jest e, mieć na nie oko, dobrze jest e, słyszeć, co się z nimi dzieje, to jest jakby jeden z czynników. Drugi jest taki, że no cóż, to już nie są czasy, gdzie większość dnia mogę sobie spędzić siedząc przy komputerze, czy przy książce, czy cokolwiek w jednym miejscu. Tylko właściwie cały czas jest coś do roboty, a to coś trzeba posprzątać, a to coś trzeba ogarnąć, trzeba być w ruchu. No i prawda jest taka, że od pewnego momentu, nie tylko w domu, poza domem też, strasznie zaczęły mnie wnerwiać kabelki, jeśli chodzi o słuchawki. I to, że muszę je podpinać, gdzieś tam sobie zawijać pod ciuchami, bo nie lubię, jak mi się plączą, czy tak samo jak idę na spacer i po prostu gdzieś tam mi dyndają pod nogami, w, gdzieś tam wystając pod kurtki. Stąd też pomysł, żeby napisać do Świętego Mikołaja i poprosić o te bezprzewodowe słuchawki. Z rzeczy, które dzisiaj słucham, ich jest dużo więcej niż do tej pory było, paradoksalnie, bo tak naprawdę oprócz muzyki, której słucham nadal bardzo dużo, to dochodzą też inne elementy, takie jak podcasty, których w tamtych czasach nie było, a na pewno nie było tak dużo. Dochodzą filmy na YouTube, zwłaszcza wspominałem o tym w pierwszym odcinku, e, zwłaszcza wyścigi e, samochodowe, które potrafią mieć takie momenty inaczej. Oglądam wyścigi, które mają mi po dwadzieścia cztery godziny i tam sporo jest takich momentów, w których dzieje się naprawdę dużo, natomiast bywają takie momenty, w których nie dzieje się prawie nic, natomiast mnie ogromną, ogromną przyjemność sprawia po prostu słuchanie tego, co mówią komentatorzy. Większość serii wyścigowych, które oglądam, jest komentowana w taki sposób, że po prostu jakby to był sam komentarz, to mógłbym, to mógłbym tylko przy tym siedzieć. Co też sprawia, że dzięki temu sprzętowi mogę teraz zrobić sobie klik, play, leci to sobie, nie dzieje się nic szczególnego w tym momencie, a ja mam założone słuchawki na uszy i chodzę sobie po całym mieszkaniu, sprzątam, ogarniam, działam i jednocześnie wiem, co się dzieje, słucham, co się dzieje. E, trochę jakbym miał radio ze sobą cały czas. Widzę w tym wszystkim jeszcze jeden ogromny plus i jest to kwestia tego, że no właśnie, jest nas czwórka w domu, każdy z nas lubi sobie czegoś słuchać, coś oglądać, w coś grać. Prawda jest taka, że razem z moją narzeczoną Dominiką, oboje mamy już takie zestawy właśnie bezprzewodowych słuchawek, Między innymi też z tego powodu. W którymś momencie po pierwsze potrzebujemy się odciąć od tych wszystkich dźwięków, które są dookoła. Po drugie, mamy już dzieci, które są na takim etapie, że jeżeli przez chwilę nie będziemy ich słyszeć, to wiemy, że nie zrobią sobie jakiejś wielkiej krzywdy. To oczywiście nie jest wykluczone, natomiast są w stanie do nas przyjść i nam powiedzieć, że coś się dzieje i to na pewno ułatwia nam organizację w domu. No i kolejny aspekt, jak tak każdy sobie włącza wszystko, to prawda jest taka, że nikt nie słyszy niczego. I to jest coś, co sprawia, że naprawdę mając teraz te słuchawki i myjąc sobie podłogę, nie ma z tym problemu, że dzieci w tym czasie oglądają bajkę, a Dominika ogląda sobie serial na tablecie. Nikt nikomu nie przeszkadza, a przynajmniej ja nie przeszkadzam im i po prawdzie oni nie przeszkadzają mi. Co to spowodowało dla mnie? Jaką to spowodowało różnicę? Ano taką, zwłaszcza z perspektywy muzyki, że dzięki temu, że nie mam tylu, no powiedzmy sobie szczerze, ograniczeń z perspektywy, z perspektywy słuchania muzyki, nie muszę się zastanawiać, czy nie wiem, mam kieszenie w spodniach, żeby schować telefon, bo on po prostu może sobie leżeć gdzieś tam e, swobodnie na blacie. E, jest mi dużo łatwiej sięgać w końcu po muzykę, której na co dzień nie mam po prostu przestrzeni, żeby posłuchać. Bo czasem jest tak, że jest jakaś płyta, która po prostu ma jeden czy dwa utwory, które mnie interesują. Ja w ogóle mam tak, że lubię słuchać wykonawcę, całą dyskografię wykonawcy. Aktualnie jestem na etapie drugiej albo trzeciej, chyba drugą, skończyłem właśnie słuchać e, płytę K R S One i po prostu mam ochotę przesłuchać od pierwszej do ostatniej płyty wszystko, e, wszystko co wydał. Dzięki temu mam taką sposobność, żeby tu sobie kliknę, posłucham trzy utwory, tam sobie kliknę, posłucham trzy utwory i e, dzięki temu dużo, dużo, dużo łatwiej jest mi zebrać sobie to w całość, nawet słuchając po pięć dziesięć minut w różnych momentach przez, przez cały dzień. Także pojawienie się tych słuchawek w moim życiu sprawiło, że trochę czuję się tak, jakbym wrócił się do lat młodości, do tego momentu, gdzie rzeczywiście tego było bardzo, bardzo dużo, kiedy to właściwie wypełniało moje życie, no niemalże w każdej sekundzie, łącznie z nocą, bo zdarzało mi się, zdarzało mi się spać ze słuchawkami na uszach, akurat z tymi będzie mi ciężko, bo śpię na boku. E, natomiast e, już zastanawiam się, czy nie sprawić sobie też w którymś momencie takich dousznych, żeby, żeby po prostu było mi, e, było mi łatwiej też e, słuchać muzyki e, zasypiając. Jeśli chodzi o to, co chciałem dzisiaj powiedzieć, to tyle. To, z czym ja wychodzę z perspektywy mojego niegadżeciarstwa e, i tego, że czasem mam opór przed takimi rzeczami, które jednak w tym przypadku okazuje się, że mega, mega bardzo ułatwiają życie.
I to, co ja sobie teraz jakby wziąłem dla siebie po tym wszystkim, jest to, że czasem warto spojrzeć na siebie z przeszłości, spojrzeć trochę wstecz i pomyśleć sobie, co kiedyś dawało mi radochę, czy jest dzisiaj coś takiego, co mnie przed tym blokuje, to raz, a dwa, czy jest coś takiego, co mogę zrobić, żeby tej blokady nie było. W moim przypadku okazało się, że ta blokada ciągnie się od wylotu słuchawek do wejścia do telefonu. Kiedy tej blokady nie ma, naprawdę wracam do czasów, w których, w których po prostu żyło mi się fajnie, bez wielkich trosk, bez wielkich ograniczeń. Po prostu sobie żyłem ja i muzyka i to jest świetne i to naprawdę sprawia, że czuję się dzisiaj dużo, dużo, dużo lepiej. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki. Cześć. Małe P S. Muszę wspomnieć o dwóch albumach, które mają dla mnie ogromne znaczenie. Podwójne. Po pierwsze, bardzo je lubię i po prostu bardzo dobrze mi się kojarzą i wniosły bardzo dużo wartości do mojego życia. A po drugie, mają coś takiego w sobie, że kojarzą mi się z konkretnym dniem tygodnia, mianowicie z sobotą. I jest to album Eldo dwadzieścia siedem i jest to album Rudimental Home. Coś takiego jest, że miałem tendencję do tego, żeby kiedy zaczyna się weekend, sięgać po płytę warszawskiego rapera, a w późniejszych latach po płytę Rudimental. Przychodziła sobota, czy to były sobotnie porządki, czy to była właśnie w końcu chwila dla siebie po całym tygodniu pracy. Odpalałem jedno albo drugie i naprawdę dawało mi to poczucie takie, o yeah, to jest ten weekend, to jest ten moment, to jest ten dzień, który, który należy dla mnie. I prawda jest taka, że wczoraj dokładnie taki dzień był. Sprzątanie, latanie z odkurzaczem, z mopem, a ja zakładałem słuchawki na uszy. Puszczałem sobie kolejne kawałki z płyty Eldo i myślałem sobie, yeah, yeah, fajnie, po prostu fajnie, dobrze. Dzięki, cześć.